Telewizja Master została zaproszona do Muzeum Henryka Sienkiewicza w Woli Okrzejskiej, gdzie odbyło się Narodowe Czytanie.
To jest świetna promocja czytelnictwa i okazja do przypomnienia sobie tych najważniejszych dzieł w polskiej literaturze. I tak się stało. Tutaj też wyjątkowy twórca, Jan Kochanowski, bo wspomnę już po raz kolejny, że Sienkiewicz, mieszkając tutaj u babki we dworze w Woli Okrzejskiej, na strychu znalazł kufer z książkami, na których uczył się czytać. I były to właśnie dzieła Reja, Kochanowskiego, Skargi, innych autorów, te najważniejsze, najważniejsze polskie dzieła, które kształtowały jego, jego tożsamość narodową, jego patriotyzm, dlatego też są tak ważne i tym milej czytaliśmy je właśnie tutaj, w Woli Okrzejskiej, w miejscu urodzenia Henryka Sienkiewicza.
Poezję Jana Kochanowskiego czytali między innymi senator Stanisław Gogacz, radny wojewódzki Ryszard Szczygieł, starosta Dariusz Szóstek, członkowie zarządu Włodzimierz Wolski i Jerzy Kędra, przewodniczący Rady Powiatu Jacek Krzyszczak, sekretarz Jerzy Siwiec, skarbnik Monika Wodyk-Netczuk, radni, dyrektorzy oraz uczniowie szkół średnich.
Teraz prawie świat się wszystek śmieje. Zboża wstały, wiatr zachodny wieje, ptacy sobie gniazda omyślają, a przededniem śpiewać poczynają. Ale to grunt wesela prawego, kiedy człowiek sumienia całego ani czuje w sercu żadnej wady, przecz by się miał wstydać swojej rady. Jan Kochanowski, jego literatura była kiedyś obowiązkowa. My wszyscy uczyliśmy się fraszek. My dzisiaj te fraszki pamiętamy po wielu, po wielu latach i myślę, że te wartości należy kontynuować, dlatego że one są ponadczasowe, bo jeżeli na przykład chociażby zacytujemy fraszkę, którą przecież Kochanowski napisał kilkaset lat temu, jakoby też rok bez wiosny mieć chcieli, ci, którzy chcą, by młodzi nie szaleli. I co my dzisiaj słyszymy za moich czasów? To młodzież była inna. No okazuje się, że nie, że kilkaset lat temu też młodzież była taka sama, lubiła się bawić, więc myślę, że warto sobie przypomnieć również i takie przesłanie.
Fraszki to wszytko, cokolwiek myślemy. Fraszki to wszytko, cokolwiek czyniemy. Nie masz na świecie żadnej pewnej rzeczy. Próżno tu człowiek ma co mieć na pieczy. Zacność, uroda, moc, pieniądze, sława, wszystko to minie jako polna trawa.
Służmy poczciwej sławie, jako kto może, niech ku pożytku dobrego wspólnego pomoże. Komu dowcipu równą z wymowną dostaje, niech szczepi między ludźmi dobre obyczaje, niechaj czyni porządek, rozterkom zabiega, praw ojczystych i pięknej swobody przestrzega.
Wielkieś mi uczyniła pustki w domu moim, moja droga Orszulo, tym zniknieniem swoim. Pełno nas, a jakoby nikogo nie było. Jedną maluczką duszą tak wiele ubyło. Tyś za wszystkich mówiła, za wszystkich śpiewała, wszystkiś w domu kąciki zawżdy pobiegała.
Ta akcja ogólnonarodowego czytania, od, która trwa od roku dwa tysiące dwunastego, to jest świetna promocja, ale świetna okazja do tego, żeby zapoznawać się z naszym bogatym dorobkiem literackim, naszymi polskimi pisarzami, żeby sobie powtórzyć pewne y, wiadomości, żeby razem wspólnie się spotkać, razem się zintegrować wokół tego, co się nazywa polską kulturą, tożsamością narodową. Jeżeli chodzi o Muzeum Henryka Sienkiewicza, tu już jest tradycja czytania polskiej literatury.
Szlachetne zdrowie, nikt się nie dowie, jako smakujesz, aż się zepsujesz. Tam człowiek prawie widzi na jawie i sam to powie, że nic nad zdrowie ani lepszego, ani droższego, bo dobre mienie, perły, kamienie, także wiek młody i dar urody, miejsca wysokie, władze szerokie dobre są, ale gdy zdrowie wcale, gdzie nie masz siły i świat niemiły.
Narodowe Czytanie odbywa się od dwa tysiące dwunastego roku. Patronuje jej para prezydencka. W przyszłym roku czytać będziemy Dziady Adama Mickiewicza.